Chociaż ksiądz Bosko zmarł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, to dzięki charyzmatowi, który pozostawił, rozwija się i jest ciągle aktualny na całym świecie. Charyzmat księdza Bosko jest rozwijany poprzez salezjanów, siostry salezjanki, poprzez współpracowników, poprzez całą rodzinę salezjańską. Uaktualnia się on dzisiaj w naszych oratoriach, na boiskach sportowych, w szkołach, w parafiach, w ośrodkach wychowawczych, które prowadzą salezjanie. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o pewnym spotkaniu, które miało miejsce pomiędzy księdzem Bosko a młodym chłopcem. Było to na początkach naszego zgromadzenia w Turynie na Valdocco. Ksiądz Bosko miał taki zwyczaj, że w każdą niedzielę gromadził chłopców. Na początku była to modlitwa, Eucharystia, a wychodząc z kaplicy przygotowywał dla nich również i śniadanie. Ksiądz Bosko dbał zarówno o ducha, jak i o ciało tych chłopców. Była to zazwyczaj bułka. Chłopcy podchodzili potem do fontanny, pili wodę i rozpoczynały się zajęcia. I pewnego razu ksiądz Bosko, jako dobry wychowawca, zauważył, że jeden z chłopców nie zjadł śniadania, ale też nie bawił się, stał na uboczu i był bardzo, bardzo smutny. Ksiądz Bosko podchodzi do niego i pyta go, czemu nie zjadłeś śniadania, czemu się nie bawisz? Może jesteś chory? Coś ci się stało? I wtedy ośmielony chłopiec podnosi głowę, spogląda na księdza Bosko i mówi, bo ja nie byłem u spowiedzi i u Komunii Świętej. Wtedy ksiądz Bosko mówi, słuchaj, żeby zjeść śniadanie u księdza Bosko, to wcale nie trzeba być u spowiedzi, u komunii. A co trzeba? Pyta chłopiec. I ksiądz Bosko mówi, trzeba mieć apetyt. Czy ty masz apetyt? On mówi, tak, jeszcze jaki. I wtedy je śniadanie i biegnie do chłopców, aby się bawić.
Następnego tygodnia chłopiec przyprowadza do oratorium czterech swoich kolegów. W jakimś czasie znajduje czas i odwagę, aby się wyspowiadać, aby przyjąć komunię świętą. Potem pozostaje z księdzem Bosko jako salezjanin i wyjeżdża na misję. Pragnę wam życzyć, abyście i wy w waszym życiu mieli apetyt. Mieli apetyt do przyjaźni, apetyt do nauki, apetyt do modlitwy, apetyt na całe wasze życie.